Przed Gromdą czternaście z nami Reksio. Ja słyszałem tutaj za kulisami, że to nie będzie wcale Reksio dwa zero, to już Reksio trzy zero. Rzeczywiście tak będzie?
No na pewno tak będzie. Przygotowania wszystko do tego, do tego doprowadziły, a więc będzie Reksio trzy zero.
No właśnie, jeszcze chciałem zapytać o to, co ostatnio, o twoją walkę z Kofi Kingiem, bo wszyscy się zastanawiali, gdy się dowiedzieliśmy, że ten wielki, potężny Kofi King przyjeżdża do Polski, mówili wszyscy, jak to będzie, no i wszyscy wiemy, jak to się zak- zakończyło nokautem e, z twojej e, strony. Jak ty tę walkę wspominasz?
Ja wspominam dobrze tą walkę. Ciężki, duży przeciwnik, tak, twardy, a więc daliśmy dobrą walkę, fajny show, a myślę, że o to tutaj chodzi.
Ja chciałem zapytać ciebie, jako też pamiętamy zwycięzcę turnieju na Gromdzie dziewięć, czy ty jesteś gotowy na walki wielkie z tymi najbardziej znanymi gromdziarzami? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Yy, Uważam, że jestem gotowy, po to, po to trenuję, po to się przygotowuję, po to wygrałem turniej, żeby walczyć z najlepszymi, tak? Nie przebieramy, nie kalkulujemy, a więc wychodzimy, robimy swoje. Wiadomo, no, raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. Na razie wszystko wychodzi i oby tak dalej.
Tam gdzieś w twojej głowie jest taka myśl, pojawia się gdzieś w tych y, myślach pas Gromdy?
Ja myślę, że u każdego z tyłu głowy pojawia się pas Gromdy, każdy, każdy tutaj po to przychodzi, każdy chce o to walczyć, a więc yy, tak naprawdę czas weryfikuje, na co, na co jesteśmy, do czego jesteśmy zdolni, tak? A więc yy, myślę, że tak.
A ty lubisz wyjaśniać zagranicznych bijoków?
<laughs> Dużo takich pytań miałem, a więc yy, tak, lubię wyjaśniać zagranicznych bijoków, yy, twardzieli, tak, którzy dużo szczekają, a, a mało robią.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Gromda czternaście. Prawo ulicy już ósmego września. Krwawy piątek. Na żywo w pay-per-view na gromda kropka T V.